<clears throat> Kupa, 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 kup. Kupa, kup. Kupa, kup. A, ja nie jestem w gotowości, sorry.
Nie wiem.
Dzisiaj Yuki współpracowała?
Mhm.
Już nie będzie zdjęć w kukurydzy.
Aż mi się przypomniało zdjęcie od Magdy, jak Yuki wpierdala sobie kurę. Kto nie jest gotowy?
Teraz zmienili, jest...
Chmielu.
A.
Oczywiście.
Nie mówisz nic.
5 milionów jest ograniczenie.
No tak, no nie mówię ci, jaka destynacja. Co jest ograniczenie?
5 milionów punktów.
5 milionów punktów krwi.
A, nie wiem, mam tylko dwa.
Na błyszczące odłamki nie ma. No, na te złociste mikrobiomy, no to byliby głupi, gdyby dali blokadę.
<laughs> Dziwne, ale krzyk stop w trakcie gonitwy wcale nie zatrzymuje zabójcę. <laughs>
W generatorze się zrespiłem. O, jest Freddy Fazbear.
Że się... Tak.
No, faktycznie. Nie ma żadnego tam, co?
Kurwa mać.
O kurna! Killera widzę. On mnie też. Ała!
Ci lekciutko posmyrał.
Tak lekutko.
Spierdalaj. Kurwa.
No ty szmato.
Chyba cię złapał.
No i to w jego przejściu.
A.
Ach. Kto mu się podłożył? A, Magda.
Szybko poszło wam.
Nie no, w sensie nie lubię grać na Freddy'ego, więc się nie dziwię Magdzie. Czemu on cię puścił?
Kurwa, zawsze mnie to kusiło.
To wejście? A on się bawi po prostu. Przy was.
No.
Tak?
Mhm.
Tak. Mhm. On będzie Magdę podnosił i kampił przy was dwoje.
Nie. Nie, on pozwoli Magdzie mnie zdjąć i teraz wchodzi do drzwi.
Wyszedł.
<laughs> Co ty gadasz?
To kampił.
<laughs> Dobra, on pewnie myśli, że jesteśmy w ogóle randomami.
Andrzej zdjęty.
A to cała czwórka kur...
Ma mnie. Cześć, Andrzej.
Idę za nim, śledzę go.
Ja też go śledzę.
Andrzej, bo tu w podziemiach gdzieś przed chwilą ktoś wyjebał, jest totem.
<laughs> O kurwa. A, czyli mogę, okej, dzięki. <laughs>
Co możesz?
O, pytałem się go, czy mogę podnieść Magdę. Mogę. <laughs> Nawet on mi rozkazywał ją podnieść.
Aha.
Nie no, myślę, że to jest taki mecz już typowo to pod punkty w sumie.
Ejo. Może. Poszedł se w kierunku was, co się leczycie generalnie.
Mhm. O, cześć. Idę po chmiela. A, mogę, okej. Po ciebie też mogę iść, chmielu, to idę. <laughs>
Okej.
O kurwa, ej, dawno nie miałem takiego meczu, kurwa.
A się killer spoko, nie? Bo wiesz.
No, no. Ale no, i my nabijamy sobie punkty, i on sobie nabija punkty w sumie, więc...
Tak. A co jeszcze? No.
Daj, zgwałcę cię. Znaczy...
O!
<laughs> Kurwa, <laughs> aż zmisowałem. <laughs> Kurwa, nie ta dziura.
Tego się nie spodziewał.
<laughs> Nie.
O.
Freddy Fazbear mnie złapał.
Czekaj, pójdę się go zapytać, czy mogę ciebie zdjąć. Albo szukam Magdy, żeby ciebie do niej przynieść. O! Nie, nie wieszaj! Nie! Nie. A. A. Ej! A, dobra, ty mi jumpscare'a robisz, kurwa. A. Jej, wiszę! Szkoda, że drugi raz. <laughs> Ale cię próbował upolować.
Kurwa!
Nie.
No bo on nie chciał, żebym cię leczył, no.
Leżysz. A, możemy się leczyć.
Ej.
Możemy się leczyć. <laughs> O kurwa. Lubię czasami takie mecze, no. Przydają się w sumie.
No.
Tylko żeby mnie nie wieszał przypadkiem. Bo już mam dwa.
<laughs> Tak?
Ty też. <laughs> Magdy nie wieszał jeszcze.
I Romana.
Chyba chce, żebym z wami robiła gena, bo mnie niesie.
<laughs> No, widzę. <laughs> Nie, on ciebie do nas przyprowadza, tak myślę. <laughs> Możemy się leczyć. <laughs> Oj, kurwa, sorry.
Jeszcze Romana szuka pewnie.
Ej, kooperację już mam na full wbitą. <laughs> Tak samo jak świetne umiejętności.
Dawajcie tu.
No ale ja tam miałam już całego.
Ej, ja nie mogę. A wszystko zaczęło się od tego, że Magda w sumie do niego podeszła i zaczęła kucać, jak mnie wieszał. Magda nam kooperację ogarnęła z killerem.
Na końcu i tak nas wszystkich zajebie.
Może tak być.
Myślę, że nie. Ja myślę, że nie. Jej.
Gdzie jest Roman? Gdzie poszliście?
Jak ziemniaca.
O, cześć.
Ulicą.
O, gen.
Ja się z nim bawiłem.
Na jedną osobę.
Znaczy on mnie wziął, przytrzymał elegancko.
No.
Mordę wydarł drugi raz na mnie.
<laughs> Nie, gdzie jest kolega?
Nie wiem, przy mnie, bo słyszę tak na serce mi napierdala.
No ja właśnie też słyszę. O, jest!
A gdzie jest przy mnie?
Kolega! Ej!
Gdzie ja zrobiłem gena właśnie.
Przy karetce był.
W piwnicy.
Kumpel! Nie, właśnie nie.
Ja tak.
Kurwa.
A ja sobie teraz totem niszczę, o którym mówiłem Andrzejowi, ale miał to w piździe.
Kumpla zgubiłem. Kumpel?
Jak się schodzi do tej piwnicy, Roman? Dobra, znalazłem. Jesteś?
Kumpel.
Wyszedłem.
No kurwa!
O, generator w piwnicy.
Jest obok mnie Andrzej.
Wiem, tylko że ja wpadłem w dół. Gdzie ten generator? A, tutaj. Ja w piwnicy robię gena.
Już ostatni będzie.
Tu nie ma, Roman.
Oj. Kur. Leciutko się zablokowaliśmy. <laughs> O, dzień dobry.
Gdzie jest ktoś z was?
Ja jestem w piwnicy w głównym budynku.
Ja w budynku jakimś dużym jestem, na piętrze sobie robię generator.
Ja też robię. O, on też jest.
Gdzie piwnica, główny budynek?
Ja powiedziałem, że na piętrze robię.
No, idzie on za tobą? <laughs> Jakie synchro poszło ze strony mojej i Magdy w pokazywaniu.
Ja tu jestem, jakby ktoś widział.
Oj, nie tu, o tu. Dobrze. Naprawiamy. O. Jeszcze raz. <laughs>
Oj.
No taka kooperacja, kurwa, z tym killerem idzie, że ja pierdolę. <laughs>
Gdzieś tego gena, czy?
Nie rób, Roman! Nie!
Nie, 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 nie!
Kurwa, ja w ostatniej chwili zobaczyłem, ile procent ma Roman.
Dlatego się pytam, czy kończyć, czy nie.
No kurwa. Niszcz generator.
Paletę niszczy.
<laughs> Jak się spojrzał. <laughs> Zajebiste. Oj, chyba go zlagowało coś. No nie! Kumpel!
Kluczyk sobie wziąłem.
Kurwa! Chodź tu! O, chodź. Albo naokoło, kurwa, chodź, no.
Ej, gonię killera.
<laughs> Ja też.
Gdzie jest killer?
Na górę poszedł. O, jest, jest, widzę go, widzę go.
To i co ja? Chodź, idziemy drzwiami, Andrzej.
Też se chodzę drzwiami.
A, on już nie może, on ma fulla punktów.
A, już nie.
Dobra, to cześć. <laughs> O, o ty szmato. <laughs> Mielu przeprowadził mnie.
A, dobra, wracam.
<laughs> Bo się w drzwiach zgubiłem. <laughs> On cię szuka.
Kurde. Chyba mi się drzwi skończyły.
Nie wiem, gdzie trafię.
O!
Dobry.
Roman, pomóż.
A gdzie jesteście?
<laughs> A, ja się chyba muszę mu wyszczamotać. Okej. W piwnicy, przy genie, którego on rozwalał. <laughs>
Ja nie mam tego leczenia, więc...
To ja też nie mam leczenia.
Ja też.
Ej, baterie się skończyły, kurwa. Też to widzicie?
No.
No, ja wyładowałam wszystkie, bo napierdalałam drzwiami.
<laughs> Aha.
Gdzie on jest? Teraz nie może przyjść. Niech mu zajebie ktoś.
Ej, szukajmy go.
W sumie to Roman mógłby damage przyjmować, bo
O, przyszedł!
O, cześć!
w razie co jakby go wieszał, to...
O nie. Miziu, miziu, miziu. <laughs> Sorry, zapatrzyłem się na Romana.
O, czemu on jest w tym?
Roman jest w ziemi.
No.
<laughs> Ale ci jumpscare'a zrobił. Szamotaj się.
Już drugi albo trzeci raz.
O!
Mhm.
<laughs>
You spin me right now.
Nie, musimy go... A nie, dobra, już możemy go leczyć, okej. Za chmielem poszedł.
O, teraz mnie złapał. Cześć.
<laughs> O, zgubiłeś się, ja też. <laughs> Ale nie powiesz, że nie zarąbisty jumpscare w sumie.
No.
<laughs> O kurwa.
A się mi jeszcze szamotania brakuje generalnie.
Mi chyba też. Już możesz puścić. Ej, puść ją. Puść ją.
No.
Ała! <laughs> Dostałem kosę pod żebro. No wyciągniesz to, kurwa?
Proszę, proszę.
<laughs>
Chciałem mu topór oddać, ale mi zajebali, no.
Już mam maksymalne leczenie. O, ale fikoła żeś zajebał.
Też.
Nie, nie, nie lecz, nie lecz, bo ja chcę, żeby on mnie podniósł.
<laughs>
Gadu! Bo ja leczenia nie mam zrobionego.
On nie rozumie.
Ty!
On nie może ciebie podnieść chyba. A nie,
Może
Może.
może.
podnieść.
Poczekaj, odejdź.
Ty!
To...
Oj.
Jego! No.
<laughs> I ciebie zajebał.
Tego.
Kurna.
A,
Podnieś mnie.
Podnieś. Podnieś. O tego. No kurwa! Tego podnieś. Tego podnieś.
dobra, weź mnie podlecz, bo... On...
A.
Zajebiście.
Udało się! O, szamotanie. Dobry pomysł.
On się chyba wkurzył.
Nie.
Ja robię gena.
Gdzie wy jesteście? Tam. Okej.
Kurwa, gdzie możemy być?
<laughs> Ktoś tam do góry schodami wchodzi. No pokaż się, no. O!
A mnie kurwa nie chce podnieść, no.
<laughs> Pokaż się.
A co tutaj, bo tak będzie chodził?
<laughs> A, dobra.
Żebyś ty się szamotała.
A.
A, <laughs> myślę, że ja leczę Magda, a to Roman mnie leczy.
A, okej.
<laughs>
No se kurwa przyszedł drzwiami.
Gena robisz? Do końca już?
No, no. Nie ma co przedłużać.
Cześć! Ła, nie, nie, tam. O, dobrze.
Tam.
Ła, ale nie tak.
Tam.
Dobrze.
A, Mori na mnie użył. Chyba nie, straszak.
Strasznie, strasznie.
To jest straszak zwykły.
W końcu zrozumiał, że ja chcę kurwa.
Szamotanie.
A.
Gdzie są bramy?
Albo leci na haka.
Nie, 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 szamotanie. O, przewróciłeś się, chmielu. Tu jestem. Uuu. A, dobra.
Od tego perka pod włas.
Je, paleto.
To ma perka pod włas.
Ja mam.
Ja nie.
Ja też.
A jak mogę wam oddać klucz?
Na ziemi możesz położyć chyba lewym albo prawym.
Możesz robić szamotanie?
No.
A, to git. A. Boom!
Ja mam jeszcze dosłownie ciut tego szamotania do zrobienia.
Puśćcie gen, brama na 99.
Nie tego, o tego, no. Dobrze. Podnieś go. Podnieś. Dobrze. Nie, nie, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Nie, nie, nie rób, nie rób.
No ale jak? Aha, dobra. Ale on mi pokazuje, że mogę.
Ale... Bo...
Dobra, weź, weź, zrób, zrób, zrób już. Zresztą szamotanie git.
Okej.
Weźcie mnie, albo ja Romana.
Pogwałcimy się trochę przy nim.
Już nie mogę.
Ja nie mam.
Kto jeszcze nie ma szamotania?
Nie wiem, ja bym musiał zobaczyć.
No to weź mu machnij.
To już widzę, pizdu. Dobra, brama jest na 99.
Gdzie jest Magda, żeby ją uleczyć?
No, bo ja nie wiem, czy ja mam szamotanie, więc... O nie, ja na pewno nie mam szamotania, kurwa.
On chce, żeby latarką jakby co.
Ja mam.
Gdzie masz latarkę?
No ale ja już zużyłam całą.
A. Ocze, ja se wezmę, kurwa.
No.
Halo. Pyk.
Wow! O nie, mi jeszcze daleko jest do szamotania, ale jebać to już. Możemy wyjść, mówi.
Okej.
Gdzie jest druga brama? Po drugiej stronie chyba.
Już jest też otwarta.
A.
Nie, nie może być otwarta.
Jest otwarte. W sensie ja zrobiłam na 99.
A.
Pa.
Wow. O.
Wyniesie mnie!
<laughs>
Za bramę!
Tak. Turlamy się.
Żółwie ninja.
Ui. <laughs> Jeszcze osiągnięcie dostałem na Steamie za to.
Mm?
A wy wyszliście, nie?
No. Roman chyba tylko nie. <laughs> Ale no, spoko. Spoko. Plus rep.
I w sumie.
Że się będzie bawił. Włazu szukasz?
No. Kluczyk wyniosłem.
A, ja nie mogę oglądać.
Bo już wyszedł.
Bo już się skończył.
O. Kurde, 39, nie wiem, kiedy tyle zrobiłem.
Kurwa, jaki postęp.
Ja pardeka.
Co, 39?
Punktów.
Ja wiem 42, Magda 44,5.
<laughs> No, ale jakie równe, nie?
Co? Przecież Karolina się myje.